Upalna pogoda przed tygodniem przyspieszyła dojrzewanie ziaren rzepaku. Teraz, gdy ustały deszcze, opolscy rolnicy szybko wyjechali na pola zbierać plony.
Rzepak bezpośrednio po sprzęcie jest z automatu rzucany na kompleks doczyszczający i czyszczący, a dopiero potem jest suszony. Dokonaliśmy desykacji łącznie z zabiegiem lateksowania łuszczyn, a pomimo tego aura nie sprzyja i zaczął się proces osypywania nasion zresztą z łuszczyn i generalnie jest to wielki problem w tej chwili.
Wysokość plonu wynosi od trzech i pół do czterech i pół tony z hektara. Ziarno w większości trafia do suszarni.
Ziarno ma wilgotność pomiędzy jedenaście i pół i dziesięć i pół. Dysponując suszarnią, jesteśmy w stanie przygotować odpowiedni materiał do sprzedaży, gdzie jakość w tym roku będzie szczególnie istotna, ponieważ ceny bardzo mocno podlegają fluktuacji.
Cena się waha, więc ziarno nie idzie na sprzedaż, ale po doczyszczeniu trafia do magazynów.
Magazyny puste, dzisiaj poszła ostatnia tona pszenicy, więc gazujemy i, i szykujemy magazyny już też na, na nowe zboże.
Wiosną część rolników podpisała umowy kontraktacyjne na dostarczenie zbiorów w cenie nawet tysiąca siedmiuset złotych za tonę. Dziś ziarno kosztuje poniżej tysiąca sześciuset złotych za tonę, ale skupujący tłumaczą, że nie mają dużego wpływu na wysokość cen.
Ceny, które są kwotowane na poszczególnych punktach, opierają się na notowaniach przede wszystkim rzepaku na giełdzie Matif i na kursie złotówki.
Trudno jeszcze mówić, jaka będzie opłacalność produkcji rzepaku. Dużo zależy od pogody i notowań na giełdzie Matif.